Znamy już dwa pierwsze kluby, które awansują do Premier League. Są to Burnley i Leeds United. Obie ekipy zapewniły sobie miejsce premiowane awansem już na dwie kolejki przed końcem Championship. Zwłaszcza sezon Burnley robi wrażenie. Seria aż trzydziestu jeden meczów bez porażki. Grali zaledwie dwa mecze w tym sezonie. Niesamowita gra w obronie. Żadna drużyna nie strzeliła im więcej niż jednego gola w trakcie meczu. Realne szanse na zdobycie stu punktów w sezonie, a także niesamowity trener Scott Parker. Burnley to trzeci klub wprowadzony przez niego za pierwszym podejściem do Premier League. Pozostałe to Fulham i Bournemouth. Leeds, były klub Mateusza Klicha, wraca do Premier League po dwóch latach w Championship. Mają aż osiemdziesiąt dziewięć goli, najwięcej w lidze. Stworzyli z Elland Road prawdziwą fortecę. Na swoim obiekcie przegrali tylko raz. Awansowali pomimo tego, że latem sprzedali swoje największe gwiazdy Crysencio Summerville, Archie Gray oraz Georginio Rutter. Osiągnęli także najwyższy wynik sezonu, aż siedem zero z Cardiff. Przed oboma klubami intensywne lato. Będą się musiały przygotować do tego, żeby przełamać trend drużyn awansujących do Premier League, gdyż sześć na sześć ostatnich beniaminków spadało już w następnym sezonie. Myślę, że mają szansę na utrzymanie, gdyż Burnley ma żelazną defensywę, a Leeds robi ciekawe transfery. Być może swoje pięć groszy do tego dołoży Jurgen Klopp, który jest szefem działu piłkarskiego u sponsora Leeds. Końcówka sezonu w Championship jest niezwykle emocjonująca. Na cztery kolejki przed końcem aż piętnaście klubów miało szansę na awans do wyższej ligi, a każdy z dziewięciu klubów z dołu tabeli mógł jeszcze spaść. Obecnie na dwie kolejki przed końcem aż siedem drużyn ma jeszcze szansę na baraże. Sytuacja robi się o tyle ciekawa, że większość drużyn walczących o baraże przegrywa, a większość drużyn walczących o utrzymanie wygrywa.